Co sprawia, że duchowa spuścizna Jeremiego Przybory wciąż porusza całe pokolenia, jakby czas nie odnalazł drogi, by ją uciszyć. Człowiek, który potrafił zamienić zwykłą codzienność w subtelną poezję, a ciszę w najbardziej wymowny dźwięk, pozostawił po sobie nie imperium w złocie, lecz świat zbudowany z delikatnych emocji, humoru i melancholii. Był nazywany mistrzem słowa, księciem elegancji, a dla wielu strażnikiem nienamacalnej wrażliwości, której Polska tak bardzo potrzebowała w trudnych czasach powojennej odbudowy. Jego dorobek, choć nieprosty do przeliczenia na liczby, obejmuje dziesiątki programów, tekstów i piosenek, które zakorzeniły się w kulturze niczym nieusuwalne ślady. A jednak pod blaskiem tej szlachetnej legendy kryło się milczenie, które znał tylko on sam. Ciężar lat, odpowiedzialność za każde wypowiedziane zdanie i poczucie, że prawdziwa wartość jego życia wymagała więcej niż oklaski. Za dziedzictwem, które dziś wzrusza całą Polskę, kryła się cena, której nikt poza nim nie potrafił w pełni zrozumieć. Właśnie tam, między światłem sceny a ciszą, rodzi się pytanie, które zostaje z nami na długo. Jaką drogę musiał przejść, by zostawić po sobie coś tak ulotnego, a jednocześnie wiecznego? Jeremi Przybora przyszedł na świat w Warszawie w 1915 roku nie w atmosferze przywileju, lecz w cieniu niepewności, gdy nad Europą unosił się chłód nadchodzących przemian. Dorastał w domu, w którym codzienność bywała skromna, a cisza częściej towarzyszyła rodzinie niż dostatek. Wspomnienia jego młodości łączyły w sobie zapach kurzu starych ksiąg, dźwięk kroków odbijających się od chłodnych korytarzy i tęsknotę za światem, w którym słowo potrafiłoby nadać sens temu, co chaotyczne. Już wtedy dostrzegał, że język może stać się schronieniem, a humor jedyną bronią przeciwko lękom codzienności. Pierwszym błyskiem, który zapoczątkował jego drogę, była fascynacja radiem. Ten magiczny świat, w którym głos niesiony falą potrafił przemierzać tysiące kilometrów, poruszył w nim coś głębokiego. Radio stało się dla niego bramą do innej rzeczywistości, w której intymna opowieść mogła dotrzeć do wszystkich. To właśnie wtedy, w młodzieńczym wieku, złożył w sobie ciche przyrzeczenie, że nie pozwoli, by życie uczyniło go bezsilnym, że spróbuje nadać piękno słowom, które będą w stanie nieść ludziom światło nawet wtedy, gdy wokół panowała ciemność. I tak, z kruchości młodych lat, zaczął budować fundament swojej wielkości. Powoli, cierpliwie, jakby wiedział, że każde doświadczenie, nawet najbardziej bolesne, będzie później brzmiało echem w jego twórczości. Jego droga zawodowa nie zaczęła się od wielkich scen, ani od pewności sukcesu, lecz od skromnych prób za mikrofonem Polskiego Radia.
Przybora szybko odkrył, że jego głos, pełen ciepła i elegancji, potrafi zmieniać zwykłe zdania w coś, co zapada w pamięć. Pierwsze audycje były nieśmiałe, ale niosły w sobie iskrę, tę samą, która prowadzi artystę ku wyżynom, zanim ktokolwiek w niego uwierzy. Gdy po wojnie radio stało się sercem polskiej kultury, Przybora znalazł swoje miejsce jako twórca, który nie potrzebował krzyku, by zdobyć uwagę. Jego humor stawał się lekki, inteligentny, nieodparcie subtelny. Momentem przełomowym było spotkanie z Jerzym Wasowskim. W duecie, jakich mało, stworzyli świat, który na trwałe wpisał się w historię – kabaret starszych panów. Ten niezwykły projekt, pełen poezji, ironii i czułości, zbudował ich legendę. Piosenki takie jak Bo we mnie jest seks czy Adio pomidory stały się kulturowymi symbolami, nie tylko rozrywką, lecz eleganckim komentarzem do ludzkiej natury. A słowa Przybory, precyzyjne jak misterny haft, układały rzeczywistość w obrazy, które do dziś brzmią jak echo dawnych czasów. Wraz z rosnącą sławą przychodziły też sukcesy materialne. Mieszkania w Warszawie, kolekcje rękopisów, archiwa radiowe i telewizyjne, które z czasem zyskały nieocenioną wartość. Jednak każdy triumf niósł w sobie odcień samotności. Im więcej tworzył, tym mocniej czuł ciężar odpowiedzialności za każde słowo. Budował własne imperium z lekkości i dowcipu, lecz w jego centrum zawsze istniała cisza, która towarzyszyła mu od młodości. A im jaśniej świeciły światła sceny, tym głębiej zapadała ta cisza. Jak cień, który nigdy nie znika, nawet gdy człowiek wspina się na sam szczyt. Miał wszystko – uznanie, dorobek, szacunek całego kraju. A jednak z biegiem lat tracił to, czego nie dało się kupić za żadną cenę. W życiu Jeremiego Przybory sława nigdy nie była ucieczką od samotności, lecz często jej cichym przedłużeniem. Po zamknięciu kabaretu starszych panów świat, który zbudował z lekkości, elegancji i subtelnego dowcipu, zaczął się powoli oddalać, jakby światło, które kiedyś wypełniało scenę, gasło jedno po drugim. Przyszły lata, w których musiał zmierzyć się z chorobami, przemijaniem oraz nieuchronnym poczuciem, że jego epoka została za nim, a on pozostał sam na brzegu wspomnień. Relacje rodzinne nie zawsze dawały mu ukojenie. Życie dwóch małżeństw, rozstania, tęsknoty i poczucie winy tworzyły w nim przestrzenie, których nie potrafił wypełnić ani słowem, ani muzyką. W listach i rozmowach przyznawał, że istnieją rany, które nie poddają się poezji. Tracił przyjaciół, tracił siły, a kolejne lata niosły ze sobą coraz dotkliwszą świadomość upływającego czasu. Był artystą, który umiał opisać miłość, ironię i czułość, lecz wobec własnej samotności pozostawał bezbronny. Wieczory stawały się dłuższe, a cisza gęstsza, jakby zamykała go w przestrzeni, której nikt już nie słuchał.
Domy, które posiadał, archiwa, które chronił jak skarby, nie były w stanie uchronić go przed burzami, które nosił w sobie. Gdy patrzył na dawne nagrania, widział nie tylko triumfy, lecz również cenę. Wysoką, bolesną, nieuchronną. I w tej ciszy, która towarzyszyła mu coraz częściej, rodziła się jedyna prawda, przed którą nawet on nie potrafił uciec. Że chwała ma swoją noc, a każdy artysta musi kiedyś stanąć w jej cieniu sam. A jednak w tej ciszy, która otaczała go w ostatnich latach, dojrzewało coś, co przerosło każdy jego lęk. Dziedzictwo, które miało trwać dłużej niż czas, w którym żył. Jeremi Przybora nie pozostawił po sobie imperium zbudowanego z bogactw, lecz świat utkany ze słów, melodii i delikatnego humoru, którego nikt w Polsce nie potrafił naśladować. Jego archiwa, teksty, rękopisy, a przede wszystkim twórczość kabaretu starszych panów stały się skarbem kulturowym, przechowywanym dziś jak bezcenne świadectwo dawnej klasy i elegancji. Kolejne pokolenia artystów, aktorów, poetów, kompozytorów powtarzają, że to właśnie Przybora nauczył ich, iż wrażliwość może być największą siłą, a ironia potrafi być najłagodniejszą z prawd. Dziedzictwo materialne, choć skromniejsze niż dorobek duchowy, obejmuje jego zapisy twórcze, kolekcje radiowych i telewizyjnych nagrań, a także prawa autorskie, które do dziś generują wartość i przypominają o jego niezastąpionym głosie w polskiej kulturze. Ale to nie liczby, domy czy archiwa są najważniejsze. To pamięć, żywa, czuła, wierna, unosząca się nad jego słowami niczym światło, które nigdy nie gaśnie. Bo spuścizna Przybory stała się mapą wytrwałości dla tych, którzy wierzą, że piękno nie potrzebuje krzyku, aby przetrwać. A jeśli jego historia wciąż porusza serca, to dlatego, że każdy, kto poznał jego twórczość, odnajduje w niej cząstkę własnych tęsknot. I może właśnie dlatego Polska wciąż wraca do jego słów, jak do domu, którego blask trwa mimo upływu lat. I kiedy dziś wspomina się Jeremiego Przyborę, powraca obraz człowieka, który potrafił przemieniać ciszę w najpiękniejszą formę obecności. Jego słowa, eleganckie jak dawny świat, który próbował ocalić, trwają nadal, jakby w czasie nie było siły zdolnej je zatrzeć. Z tego milczenia wyrósł i w tym samym milczeniu pozostawił spuściznę, która nie blaknie, lecz dojrzewa wraz z każdym kolejnym pokoleniem. Dziś, gdy włącza się stare nagrania, świat kabaretu starszych panów powraca niczym miękkie światło, które osiada na sercu i każe zatrzymać się choć na chwilę.
W tym świetle Przybora istnieje nadal, nie jako postać z historii, ale jako obecność, która prowadzi nas ku temu, co mądre, czułe i nieprzemijające. I może właśnie na tym polega jego największa tajemnica, że z rzeczy ulotnych potrafił zbudować coś, co przetrwa czas. A gdy ostatnia nuta cichnie, pozostaje w nas spokojne przekonanie, że jego dziedzictwo będzie trwało, cicho, jasno, na zawsze.